Dobrze, niedziela 31 września. Ja dzisiaj lecę do Barcelony. Drugi raz w tym roku, czajcie to. I to nie sama. Lecę z Marką, którą byłam w Berlinie, także jaram się mega w ogóle. Ja szczerze nie wiem, co się dzieje w moim życiu. Jadę na workshopy na 3 dni w sumie. Dzisiaj mam dzień wolny, przylecę jakoś po południu i będzie tam w ogóle mój kuzyn, także super. Złączyliśmy to tak. No i w poniedziałek i wtorek mam takie workshopy, no i później wracam, także walizeczka jest, check-in zrobiony, lecimy na lotnisko i zaczynamy tą przygodę. Szczerze to jestem mega wdzięczna i w ogóle się nie spodziewałam, że znowu polecę do Barcelony. Mega mi się tam podobało, byliśmy w kwietniu z moim chłopakiem, no a teraz tam jadę jakby do pracy. No to jest crazy! Ale tak naprawdę bardziej na wakacje, bo co my tam będziemy robić, to słuchajcie, będzie przyjemność. Sami zobaczycie, zabieram was ze sobą. Ja też jestem ciekawa, już dostałam jakieś informacje, w ogóle sobie mogłam wybrać, jakie ja chcę zajęcia mieć, także słuchajcie, no luksus! <laughs> Ja to nie jestem jeszcze przyzwyczajona na takie rzeczy, także mnie to bardzo cieszy, jara i po prostu zobaczymy, co to będzie. Dzisiaj jest takie piękne słoneczko, no ale my lecimy jeszcze do większego ciepełka. Ej, normalnie hit. Chyba nigdy nie miałam szybszej odprawy, dosłownie. Ja tam po prostu weszłam, przeszłam i do widzenia. Nikt ode mnie nic nie chciał i nawet nic mi nikt nie powiedział. Jakby ja po prostu tam położyłam rzeczy, przeszłam, oni na mnie popatrzyli i tyle. Jakby... <laughs> I trwało to dosłownie 5 minut, a teraz mam 2 godziny czekania na lotnisko, także jest najgorsze, że tu nigdy nie wiesz, jak szybko pójdzie, jak szybko wszystko się ogarnie, no i teraz tu będę czekać. No a wiecie, ja zawsze wolę być wcześniej jednak, żeby się nie spóźnić, nie lubię się stresować. No, także dzisiaj sobie pochillujemy na lotnisku. Dobrze, że mam dużo rzeczy do zmontowania. Klasyczny zestaw na lotnisko. Bagietka łososiowa. Pyszna. 2 razy droższa tu, ale pyszna. Cały czas tak samo.
Ale cieplutko, witajcie w Barcelonie, ale fajnie, lecimy do hotelu. Czeka na mnie już Fabian, mój kuzyn. Ale jest gorąco, no naprawdę, już mi pisał, że potrzebuję się umyć, więc pewnie ja mam jakieś 8 minut do hotelu, pieszo to pewnie też będę potrzebowała się wykąpać. Naprawdę, nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że tu jestem. Ja pierniczę. I tu jest przepięknie. Tak mi się tu podobało w kwietniu i w ogóle się nie spodziewałam, że będę tu znowu po niedługim czasie, także jestem taka wdzięczna, taka szczęśliwa i naprawdę doceniam to, co mam. Barcelona!
Bon dia Barcelona.
<laughs> Dobra, pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Tu się wchodzi. Tutaj, dzień dobry, przywitaj się. No, mamy, słuchajcie, już mi się lokówka ładuje, muszę reanimować trochę te włosy. No i co, łóżeczko w sumie, tutaj fajny fotelik, stolik. Tu jest w ogóle taki, nie można wyjść niestety na taras, ale jest jakby okienko i tu jest taka nie antresola, co, <laughs> nie wiem, coś w tym stylu, balkonik, a w ogóle na górze jest podobno rooftop i jest jakby miejsce bar i można sobie chillować na górze, także na pewno pójdziemy sprawdzić. To w sumie tyle, nie? Większość tutaj łóżko zajmuje. Jeszcze łazienkę wam pokażę. Jest taka no klasyczna łazieneczka, nie? Podobna jaką miałam w Berlinie w sumie. No i tak, mały pokoik, ale wszystko jest, co potrzeba na 3 dni. Idealny. Zobaczcie, jaki cute w ogóle miejsce do chillowania na śniadanka. Tutaj jest ten hotel. Meczyk. Moi drodzy, jesteśmy w zarąbistym miejscu. Nazywa się to Honest Greens w Barcelonie i dostaliśmy przystawkę aktualnie, jakieś takie bataciki. One są takie dobre. Kocham tutaj jeść. Już tutaj byliśmy z Iżą w kwietniu. No jest naprawdę przepyszne jedzonko.
Robimy testowego.
Zajebiste, co? Ja sobie wzięłam jeszcze kombuczę. No i ogólnie też jest mega dobra. A ja tak średnio lubię kombuczę, ale ta mi akurat smakuje. My już zaczęliśmy jeść, a ja zapomniałam, że ja nagrywam vloga, także słuchajcie, tu był bowl, bardzo dobry. Fabian ma piri piri kurczaczka, no i te bataciki. Ogólnie przepyszne jedzonko, ale już troszkę zjedzone, no. <laughs> Także nie zobaczycie, jak pięknie wyglądało.
Dobra, lecimy do morza, robimy zwariowane rzeczy w Barcelonie.
Wow!
Ale ciepło!
Ta, na pewno! Oszukuję, oszukuję. Tak?
Wow! Właśnie wracamy. No, było super. Dostaliśmy nawet prezencik, torbę i zaraz wam pokażę, co jest w środku. Dym, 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 czajcie to. Takiego fajnego kubeczka dostałam. I ogólnie jest przepięknie, było cudownie i kocham moje życie. Kocham, jestem tak wdzięczna za to, co mam. Zobaczcie, jak tu jest przepięknie. My mieszkamy dosłownie obok tego tutaj, tam. <laughs> Dzisiaj mieliśmy, słuchajcie, workshopy, zajęcia taneczne, jak widzieliście, takie mega crazy. I co jeszcze w sumie robiliśmy? Było jedzonko, były zdjęcia, było workshopy z produktami, nowe produkty do włosów nam pokazywali. Także mega fajnie, bo my mogliśmy też coś im powiedzieć odnośnie tego, co chcielibyśmy i w ogóle jakieś już nowości na 2026 i 2028 rok, także crazy, crazy powiem wam. <laughs> Ale bardzo fajnie, że właśnie zapraszają takich CEO creatorów i liczą z ich opinią, jakby czekają na ich opinię i ogólnie są tacy, wiecie, bardzo otwarci. No w ogóle ta marka jest super. Już wam normalnie mogę powiedzieć, że to jest got to be. Mega są tacy otwarci, różnorodność taka i super się tam czuję. Team jest świetny. Naprawdę każdy jest przekochany. No i robią świetną robotę i czuję się taka zaopiekowana i szczęśliwa w tym, co robię, bo wszyscy są wspaniali i praca z nimi też. Jak widzicie, dzisiejszy ficik zaszalałam, słuchajcie, jak nie ja. Cały komplet mam jeansowy, który znalazłam w ogóle w Pradze w lumpie za dosłownie chyba 10 zł, także no wygryw życia i mam kozaczki takie fajne i w ogóle czuję się tak jak nie ja, ale mega, mega fajnie właśnie. W tym roku próbujemy nowych rzeczy, po prostu wychodzę ze swojej strefy komfortu. Nie no, jakby rozumiecie to? Jest poniedziałek, 1 września. Ludzie poszli dzisiaj do szkoły, ja jestem w Barcelonie z Marką. Idę sobie, jest cieplutko, no i robię to, co kocham, <laughs> także w ogóle życie moje to jest crazy i szczerze to nie spodziewałam się. Mega się cieszę. Wróciłam do hotelu, słuchajcie, zaraz lecimy z Fabianem do Muzeum Barcelony. Pozdro.
Hey guys.
Przed Państwem największy fan Barcelony. Zaciągnął mnie do Muzeum Barcelony i na stadion. Tak właśnie, muszę przez niego chodzić, kurde, w tych butach. <laughs> Nie no, spoko, fajnie, zobaczymy, jak to tam wygląda.
Pochwal się na vlogu, jaką sobie koszuleczkę kupiłeś.
Jaką sobie koszuleczkę kupiłem, już pokazuję.
Słuchajcie, nie obeszło się bez wyjścia o pustych rękach. Ja sobie kupiłam taką przewieszkę z Lewandowskim, słuchajcie, bo ja zbieram.
Mnie lekko zabolało serduszko, wydając 185 euro na oficjalną koszulkę meczową, ale kupiłem sobie treningową, kosztowała 75, więc jestem zadowolony.
No, połowę taniej, słuchajcie, może Fabianowi na urodziny kupię oficjalną. Jak...
Będę miał zestawik wtedy.
<laughs> Pierwszy raz się spotykam, żeby frytki były w kubeczku, ale patrzcie, ile ich tutaj jest. Mega dużo frytek. No nawet dobre, powiem wam, że takie lepsze są w maku, oczywiście w maku najlepsze, ale całkiem okej. Ja jestem pierwszy raz w Five Guys, więc chciałam spróbować. Fabian sobie zamówił burgera, więc zaraz robimy testa. Bo ja idę na kolację z Marką, więc szybko, szybko. Boże, jak to wygląda. Ej, to jest ogromne. Ja pierniczę. Patrz, jak to wygląda.
Yeah, hell yeah.
Tak wygląda. Ej, straszny byczek. Ja nie wiem, jak ja to ugryzę, ale dobra, robimy testa. Fabian kliknął tam wszystko, co się dało. <laughs> Zajebisty, ale tego się nie da jeść. Dobra, słuchajcie, mega dobry. Tutaj wszystko jest przepyszne. Ogólnie ocenka. Czekajcie, jeszcze jednego malutkiego gryzka wezmę. Dlatego się... Ale zajebiste. Jak oceniasz?
Jest topka.
<laughs> Zostawiłam Fabiana na kolacji, ja sama lecę na drineczki i na kolację fajną tutaj właśnie z ekipką. Ogólnie z całych tych workshopów nas zaprosili, także super! Cieszę się, idę właśnie główną ulicą tutaj w Barcelonie, za mną jest La Catalunya, także idziemy na jakąś fajną fancy kolacyjkę. Jestem mega ciekawa, bo mega fajne miejsce. Na zdjęciach wygląda super, także ciekawa jestem, co to będzie za knajpka. <laughs> Boże, kocham krewetki, w ogóle zobaczcie, jaki vibik. <laughs>
Hola amigo! Witajcie znowu, kurde, o 6 rano. Nie, dobra, już jest Prawie 7. I ja się szykuję na kolejny nowy dzień wyzwań, a bardziej zabawy. Bo to są workshopy, także tutaj się bawimy, tutaj nie ma pracy. O, troszkę może tak. Nawet nie chcecie wiedzieć, ile ja dzisiaj spałam. Raczej nie spałam, bo to jest mój rekord niespania, jeśli chodzi o późniejszą potrzebę bycia fresh i ogólnie tu na jakimś wyjeździe, także no, mega mało, ja mam w ogóle takie dziwne odruchy. <laughs> Jezu, to jest tyle dziwnych ludzi, ja przejmuję ich energię i jestem po prostu później takim... Że oni są wszyscy mega fajni, ale jestem po prostu mega dziwaczna później, co jest śmieszne. Słuchajcie, umyłam włosy, bo wczoraj nakładałam ten żel. Moje włosy teraz. Ja w nich spałam. Ja w ogóle umyłam je, jak przyszłam, czyli niedawno. Nie no, aż tak to nie, dobra, nie myślcie sobie. Po prostu jeszcze były mokre, teraz są po prostu wysuszone, napuszone i to jeszcze bez dyfuzora i to jeszcze bez żadnych odżywek, jeszcze spałam w mokrych, więc totalnie, totalnie najgorsze, jakie mogą być, więc zaraz je będziemy jakoś ratować. Robię, kurde, kamień gua sha, ja go robię zawsze, nie myślcie sobie, że jestem jakąś tutaj, wiecie, rutynka i tak dalej, po prostu to jest moja actually najbardziej rutynowa rutyna, ja zawsze to robię. Nawet jak nie mam czasu, to to po prostu robię strasznie szybko, jak teraz, bo tak samo nie mam czasu. No i co? Szykujemy się na nowy, fajny dzień i zabieram Was ze sobą, także let's go!
Dzień drugi. Hello, hello. Ready outfit, ready ja. Wychodzimy.
Ja nie ready.
Ty wczorajszy, <laughs> a ja że jutrzejszy.
Przedwczorajszy, wczorajszy, dzisiejszy, jaki chcesz.
Jestem już na lotnisku, przyjechaliśmy tutaj z ekipką. Szybko się strasznie skończyło, wzięliśmy od razu Uberka, wzięliśmy rzeczy z lotniska, jakoś wam nie nagrywałam, bo nie było czasu. Piję sobie Fantę Zero, jakąś w ogóle arbuzową, mega dobra, polecanko. Robię właśnie tutaj check-in, no i będę się odzywać, ale jesteśmy tu też z ekipką, więc mi tak głupio trochę przy nich, <laughs> ale zobaczymy, najwyżej się w domciu odezwę i pokażę wam, co dostałam jeszcze, bo to nie wszystko to, co wczoraj wam pokazywałam. Wiecie, co się okazało, że lecę godzinę szybciej, pan mi załatwił w okienku check-in, że lecę do Frankfurtu, bo ja mam przesiadkę w ogóle. No, znowu, tak samo w Berlinie miałam, że we Frankfurcie lecę do Pragi, bo nie ma bezpośrednich do Pragi, więc przesiadam się, no i lecę szybciej i będę tam więcej czasu we Frankfurcie. Jest takie zarąbiste lotnisko, więc tam sobie pójdziemy na jakieś jedzenie. Ja na razie nie jestem głodna, w ogóle dzisiaj spałam te 3 godzinki i miałam mega ochotę na słodycze, więc jak był ten catering, to ja tam dużo snakowałam, więc jestem po prostu pełna, ale to dobrze, polecę szybciej, będę miała więcej czasu na spokojnie. Tutaj za mną jest kolejka do wsiadania, ale jeszcze nawet nie ruszyło, więc postanowiłam siąść, nie będę tutaj stać.
Ja w ogóle biegłam, myślałam, że nie zdążę, bo pan do mnie mówi, że za godzinę mam, ale zanim ja się przedostałam, to lotnisko jest w ogóle takie wielkie, to mówię, ja pierniczę, przecież oni już pewnie wchodzą, bo wiecie, wchodzi się też trochę wcześniej. No i mówię, no to nie wiem, czy zdążę, ale nie no, zdążyłam, chillerka i wszystko jest fajnie, także dzisiejszy dzień był taki, słuchajcie, na początku dużo energii, później spadek, wszyscy tam leżeli, chillowaliśmy, bo wczoraj była ta kolacja, drinki, każdy był w ogóle na kacu. No, fu, tfu, tfu. Nie, że wiecie, jakoś bardzo, ale po prostu widać było tą różnicę energii z wczoraj, a dzisiaj, także no, 2 dni, ale intensywne 2 dni, ale zajebiste 2 dni, poznałam zarąbiste osoby, także świetne, świetne doświadczenie, kocham i bardzo się cieszę, że jestem częścią tej marki, bo ta marka jest wspaniała, ludzie są wspaniali i po prostu, no i jestem happy, nawet mi się nie chce wracać jutro do pracy. O matko. Ale mam mega newsika, nie wiem, czy wam mówiłam, ale Weronika się do mnie przeprowadziła dosłownie już 2 dni temu, jak ja wyleciałam, to ona się już przeprowadziła, ona już ze mną mieszka, czajcie? Także to w ogóle nowe doświadczenie będzie teraz. Mieszkanie w małym mieszkanku razem wspólnie. No nie wiem, ciekawa jestem, jak to będzie. O, słuchajcie, damy radę jakoś, nie? To jak nie ja. No i co? Znowu tutaj <laughs> i znowu lecimy. Fajnie, ja się nalatam, bo kiedyś w ogóle nie latałam samolotem, a w przeciągu ostatnich 3 lat dosyć, dosyć, słuchajcie, jak na mnie, no to sporo. <laughs> Życzcie mi miłego lotu i żeby szybko ubiegło. Widzimy się we Frankfurcie. Pokażę wam, jakie tam jest w ogóle fancy szmency lotnisko. Ja nawet nie chcę tego komentować. To, jakie wielkie lotnisko jest w Frankfurcie, to nawet nie jest śmieszne. Tutaj dosłownie przejdziecie przez 3 wioski, to takie duże wioski w Polsce, <laughs> takie wiecie, po 2000 mieszkańców, takie wielkie wioski. To jest to lotnisko. Ja pierniczę, wzięłam sobie jedzonko, wzięłam sobie tu jakieś smoothie zielone, zaraz wam pokażę, co wybrałam. Ja tu chodzę już 40 minut. Dobrze, że ja wcześniej poleciałam i czas miałam, ale no jestem w szoku. Słuchajcie, w końcu mój gate 34. Jeszcze jest pusto, bo jeszcze kolejna godzina czekania. Powiem wam, że trening dzisiaj zaliczony na lotnisku w Niemczech. Słuchajcie, wzięłam takie smoothie. To jest w ogóle jakieś... Ja nie rozumiem, co to jest, ale ananas jest, zielone jest i jest jeszcze awokado, także <laughs> to zrozumiałam. Zobaczymy, czy będzie dobre. No i wzięłam, słuchajcie, sałatkę jakiegoś, ja nie wiem, to jest proteinowy bowl, czy cezar, czy nie wiem nawet, jak to się nazywa, ale wygląda dobrze, także No, moja kolacyjka i czekamy na lotnisku. <laughs> Chciałam to, mam. High life. Nie no, nie narzekam. Było fajnie, warto się pomęczyć. Będę w domciu, jutro ogarnę pracę i znowu wrócimy do rutynki. <laughs> Moi drodzy, jestem już w domu i powiem wam tak, jest tutaj wesoło, nie odzywałam się, bo byłam w pracy. Tutaj w ogóle mam produkty, jakie dostałam. Chciałam wam pokazać, już w ogóle zakończyć tego vloga. Pełno z Got to Be, także zarąbiście będę miała do testowania, również do prezencików, na pewno się przydadzą. Także jest ich naprawdę sporo, tutaj na ziemi mam jeszcze. Ogólnie wyjazd był świetny, już się odzywam 2 dni później, bo słuchajcie, musiałam zrobić pranie, ogarnąć całe jakby tutaj mieszkanko i tak dalej. Przyjechała Weronika, tam siedzi z tyłu. No i ona ze mną mieszka już, także w ogóle zmiany, zmiany, zmiany. Dzień dobry.
Przyjechałam i robię dymy.
Tak. Jakbym wam powiedziała sytuację, która się stała przed chwilą, to byście się chyba posikali ze śmiechu. Ale tak, jest wesoło, dlatego potrzebowałam trochę czasu na ogarnięcie się, ale już jest git. Widzimy się w kolejnym vlogu, było świetnie, super wyjazd i trzymajcie się, buziaczki, papa, widzimy się za tydzień.